Się wygrać, no niestety nie udało się, szkoda.
Jak ja cię fizowaty zobaczyłem, jak biegniesz z paliwa na lewy silnik, to od razu biegłem po
No, trzech impostorów, jest, tak jest.
No to może wiesz, Mandzio, właśnie ty byłeś tym trzecim
przycisk, ale mnie ciachnąłeś.
No wiem, bo wiem.
Kasia, przestań robić kurwę z logiki już, bo naprawdę uszy mi krwawią, już nie mogę, naprawdę.
A, bo Jedyna logika właściwa jest twoja, Mandzio, tak? To bardzo ciekawe.
Logika tak, może być jedna właściwa, bo to, co ty kurwa mówisz, Kasia, to naprawdę.
Ale nie przyklinaj do mnie, ale co mówię, że co, że ty byłeś ostatni z trupem?
Przepraszam, ale runda już jest. Przepra przepraszam, przepraszam, runda już jest.
Na mnie? Nie panujesz sam nad swoimi nerwami.
Nie, nie panuję, nie panuję. Dzisiaj już z tobą nie panuję.
Spokojnie, Maciej, wyżyj się teraz.
Niech biega sobie za mną. Nie
Może worek treningowy sobie kup do wyżycia.
Runda jest!
Jego jedna jest na O dwa.
Robi dziewczyna kurwę z logiki, mówi tak, że cały czat ją kurwa wyzywa, każdy się na nią wkurwia, że czemu głosujesz od razu, nawet nie mogę się wypowiedzieć, jak robię przycisk na samym początku. I kurwa ona jeszcze śmie mi później kurwa szczekać do mnie, ja pierdolę, no Jezu, naprawdę szanujmy się jakkolwiek. Bronię ciebie za każdym razem na streamie, jak te kurwa seksistowskie czasem pajacy na czacie cię wyzywają, cię bronię zawsze. Raz mi puszczają nerwy i się na ciebie zdenerwuję i od razu jest na mnie. Na chuj ja ciebie bronię, Kasia, na chuj ty kurwa z nami grasz. Po co?
No to mamy cztery osoby w medbayu, ktoś do specimena właśnie też.
Po co? Dobrze, ja poproszę sekundę, powiem i możecie krzyczeć. Ciało znalazłem na elektryku. Byłem ze, wpa ze wpadką i z Kasią po lewej stronie. Kaś...
Nie, nie, nie. Ja, czy, ja nie
Czy mogę skończyć? Poprosiłem! Ładnie, kulturalnie!
Nie, nie, nie. Ja byłem tutaj na Mandzio takie krzyki. Znaczy, mów, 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 ja powiem swoje później.
Proszę, chcę skończyć. I Kasia była z nami na drzewku, rzeczywiście mogła tam zostać.
Mogę ci pożyczyć tabletki na nerwy, chcesz?
Kurwa, Kasia, wyciszam cię, bo nie...
Powiedzieć tylko, że jak ktoś już robi to spotkanie i ma mikrofonik przy swoim tym, to niech ma szansę się wypowiedzieć, nawet jeżeli miałby mówić o dupie Maryni, to ma szansę powiedzieć piosenkę, zaśpiewać, wystąpić przed nami, cokolwiek by to było i nie wchodzimy sobie w słowo i nie robimy
No oczywiście.
Nie no kurwa, ale no bez przesady.
jakiegoś takiego...
Ja nie.
Zbyt pochopnie reagujecie.
Nie odmotowuję Kasi. Niech wypierdala, naprawdę. Nie chcę tych głupot słuchać, bo mi kurwa mózg krwawi. Mózg mi krwawi, organ mi zginie zaraz tutaj. Ja nie.
Zbyt pochopnie reagujecie.
Jak kurwa jebane gówno i każdego wkurwiłaś tą grą, to dlatego na ciebie nakrzyczałem, bo pękła komuś żyłka wreszcie po tylu dniach grania z tobą. W momencie, kiedy nie wyciągasz żadnych logicznych wniosków, nie starasz się grać lepiej i mówisz, że kurwa, że ja nie otwieram drzwi, ponieważ to mi inni otwierają drzwi. Ja nie będę otwierać drzwi. I to mówisz zupełnie poważnie. I to nie brzmi jak żarcik, haha, pośmiejemy się, tylko to mówisz zupełnie poważnie. Więc chyba naprawdę tak uważasz.
Ja bym, ja bym Kasię tutaj kiknął.
To gdy mieczem
O, kto mieczem wojuje, Przycisku ginie.
Nieźle, nieźle.
To nie Mancin, to Jurkin Sas.
No nie wierzę, to, to, jak skikowałam Mandzia, tak będzie nazywał się ten odcinek.
To mogę wam od razu powiedzieć.
Okej, e, dobra, czyli Patmas, ty zgłaszasz, mamy cztery osoby w medbayu.
Hejka. Nie, nie jesteś. Jakbyś była taka wkurwiająca, bym cię przez okno wyjebał.
A kto jest z lewej strony? Na elektryku?
Ja byłem wcześniej, naprawiłem światło.
Wiem, wiem, bo klawiaturą uderzałem.
Okej,
Bo wcześniej uderzałem
Wychodzę
No w takim razie z podejrzanych do następnego killa będzie Ero albo Kasia.
klawiaturą o głowę, po zagraniu Kasi właśnie, uderzałem klawiaturą o głowę i cały ten syf wyleciał mi na bluzę, dlatego jestem taki zasyfiony.
Nie no, ja kocham gry, ja się w grach urodziłam praktycznie i z grami się wychowywałam i wielką pasję do gier w sobie posiadam i mam zamiar ją rozwijać. Myślę, że jestem jednym z nielicznych twórców, który gra w to, na co ma ochotę, a nie w to, co widownia mu mówi. <clears throat> Ja tylko jesteś w tej grze. Wiesz co, skończyłam ją, ale chciałabym zrobić good ending jeszcze. Kasia go na Fame M M A osiem z Mandziem. No ale on musiałby schudnąć do tego, ale to raczej może być ciężko, nie? Raczej by nie dał rady do mojej wagi zejść.